Cześć dzieciaki, mam na imię Jola, pracuję w Poleskim Ośrodku Sztuki, gdzie prowadzę pracownię plastyczną. W dzisiejszym art przepisie na chciałabym Wam pokazać, jak można zrobić papier marmurkowy. Do tego działania będzie nam potrzebny papier, <laughs> który jeszcze nie jest marmurkowy. Papier A4, ja mam tutaj papier akwarelowy o dosyć wysokiej gramaturze, farby olejne w kilku kolorach, terpentynę, aby te farby rozwodnić, rozterpentynować. Udało mi się kupić terpentynę bezzapachową. Pędzle. Do każdego koloru jeden pędzel. Najważniejsze w naszej zabawie, oprócz nas, jest naczynie. Naczynie może być płytkie, ale musi być takie, aby bez problemu wszedł do niego nasz papier. Czyli płytkie, może być miska, może być to kuweta. Słuchajcie, ja wzięłam takie naczynie do pieczenia metalowe, do którego nalejemy wody, ale to później. Najważniejsze, żeby przygotować sobie farby. Ja będę miała 6 kolorów, czyli każdy kolor rozpuściłam w słoiczku przy pomocy terpentyny, czyli tutaj wcisnęłam farbę, zalałam terpentyną, dobrze rozmieszałam. Jest to taka konsystencja takiej śmietany, czyli mam te 6 kolorów. Zaraz naleję do naczynia wodę i startujemy. Stanowisko pracy naszykowane, w kuwecie woda. No i co? Przechodzimy do działania. Na powierzchni wody musimy puszczać krople farby tak, aby zapełnić całą powierzchnię. Możemy nakładać różne kolory.
Możemy nakładać farbę na farbę. Zobaczcie, ja nawet uderzając w pędzel puszczam krople na wodę. Inny kolor. Ten kolor nazywa się lazur alizarynowy. Piękna nazwa, prawda? Piękny kolor. Zobaczcie, osadza się na tym oranżu. Cała tafla wody musi być pokryta farbą. Może do niektórych kolorów jeszcze wrócę na razie. <laughs> Sprawia mi wielką frajdę dobieranie barw. O! Nie muszę się spieszyć, farba cały czas dryfuje po powierzchni. Kolory zaczynają się coraz bardziej łączyć. Farby muszą być dobrze rozmieszane, bo inaczej grudki wpadają i topią się. Pora na nieco ciemniejsze barwy. Zobaczymy, co się stanie z naszym niebieskim.
Ostatni kolor, zielony. Może jeszcze wrócę do lazuru. No i za chwilę wielka chwila. Na tafli wody położę papier, który powinien przyciągnąć całą farbę i ten wzór powinien znaleźć się na moim papierze. Myślę, że to będzie piękna okładka do szkicownika albo pamiętnika. Patrzę, gdzie jeszcze mogę, gdzie mam wolną powierzchnię. Jak byłam mała, to balony na odpuście miały taki wzór. No dobrze. Nakładam papier. Uwaga. Wkładam papier. Lekko go puszczam. I teraz muszę wyjąć mój papier tak, aby nie uszkodzić wzoru. Ojej!
Jest. Taki. Odkładam do schnięcia. Jestem ciekawa, czy drugi papier zbierze resztkę. Też będzie fajny chyba. Świetny. Mam to. Kochani, chyba poza kamerą zrobię sobie jeszcze kilka takich papierów. Zostało mi nieco farby. Zrobię Wam zdjęcia i pochwalę się nimi. A Wy pamiętajcie, przysyłajcie swoje prace do Poleskiego Ośrodka Sztuki. Czekam na nie, bardzo chciałabym je zobaczyć. Mam nadzieję, że fajnie się bawiliście. Obiecałam, że poza kamerą zrobię jeszcze kilka prac. Kilka prac. Trochę się to wymknęło spod kontroli, gdy zaczęłam robić kolejne arkusze, do zabawy dołączył się mój syn. Słuchajcie, przestaliśmy robić nasze prace wtedy, <laughs> gdy cały dom był obłożony mokrymi pracami i naprawdę nie było już miejsca, żeby znaleźć wolną przestrzeń, aby prace schły. Słuchajcie, przecudna zabawa. Bardzo przyjemnie pracuje się i podczas pracy, kiedy patrzyliśmy, jak farby jedne odpychają drugich, jak bawiliśmy się kroplami farby, które skapnęły na dół tego naczynia i podbieraliśmy je patykiem. Nie mogliśmy przestać. Nie wiem, która jest najlepsza. Zobaczcie, jest jeszcze tego cała sterta. Każda, którą pokazuję, jest przepiękna. O, jeszcze ta. Zobaczcie te złota, zobaczcie te fale. Także naprawdę polecam tę zabawę. Naczynie domyło się absolutnie, pokój już jest uprzątnięty. Mam tyle materiału na... Och, jeszcze ta, jeszcze ta, jeszcze ta, jeszcze ta. Z okiem jak aligator. Słuchajcie, no każda jedna, tak naprawdę każda jedna jest przepiękna i mogłabym się chwalić nimi bez końca. Zobaczcie, ta.
Braliśmy patyki i mąciliśmy te krople, czyli te wszystkie wiry, które powstawały, są zrobione przy pomocy patyka, którym mąciliśmy farbę. No cóż mi powiedzieć, jaka ta piękna, no ojej. Słuchajcie, nie ma złej. Dobrze, muszę kończyć, kochani, więc jeszcze raz spróbujcie pobawić się, tak jak ja i Antoni. Naprawdę dużo radości Was spotka. No i co? Przysyłajcie prace, które zrobiliście na Poleski Ośrodek Sztuki. Pamiętajcie o tej galerii internetowej. Bardzo czekam i bardzo chciałabym zobaczyć Wasze prace. No to co? Żegnam się z Wami. Do widzenia.